I ja wybrałem, że Wiolka jest kurwą, ale życie wybrało, że Piasecka. Piasecka dzieli mężczyzn na dwa rodzaje. Tym, którym mogłaby obciągnąć oraz tym, którym a, a, a. Piasecka też jest stara. Piasecka jest tak stara, że Spotify'a odtwarza na winylach. Piasecka w ogóle jest tak stara, że ona ludzi z banknotów poznała osobiście. Piasecka jest tak stara, że pierwszą walkę, jaką widziała, to jak Kain zabił Abla. Nie wierzcie w meteoryt, nie wierzcie w meteoryt, to Piasecka otruła dinozaury, bo jej szczały na ogródku. W ogóle Piasecka nie miała brać udziału w tym roaście, bo jak usłyszała, że będzie Mieszko, to myślała, że to ten, co ją zgwałcił w dziewięćset czterdziestym.